Jesteś na umowie zlecenia? Myślisz nad kredytem hipotecznym? Dzisiaj opowiem Tobie, czy i na jakich zasadach jest to możliwe.
Po prostu hipoteka. Tutaj dowiesz się wszystkiego o kredytach hipotecznych w zrozumiały sposób.
Cześć, nazywam się Roland Jankowski. Od kilkunastu lat pomagam moim klientom w uzyskaniu kredytu hipotecznego. Nie przedłużając, na co musisz zwrócić uwagę, składając wniosek o kredyt hipoteczny. Pierwszą rzecz, o której należy pamiętać, to wybór odpowiedniego banku. Uzyskanie kredytu hipotecznego przy umowie zlecenia nie musi być trudne. Warto pamiętać o tym, że długość trwania umowy zlecenia ma ogromne znaczenie. Są banki, które honorują długość umowy zlecenia już od 6 miesięcy, są banki, które przyjmą taką umowę zlecenia od 12 miesięcy, ale są banki, które przyjmą tą umowę od 2 lat, a także na przykład jako wyłącznie drugie źródło dochodu. Czyli w skrócie, nie bój się, że nie otrzymasz kredytu hipotecznego. Wystarczy mieć umowę zlecenia od odpowiedniego czasu. Kolejnym ważnym aspektem jest dochód na umowie zlecenia, a właściwie jego powtarzalność. Musisz udowodnić, że co miesiąc masz regularne wpływy. To jest podstawą. Dochód na umowie zlecenia jest brany porównywalnie jak na umowie o pracę, więc przy dochodzie na umowie zlecenia dostaniesz podobną kwotę kredytu. Jeśli Twój dochód w poszczególnych miesiącach jest zróżnicowany, to znaczy w jednym miesiącu dużo wyższy, w drugim dużo niższy, możesz liczyć się z tym, że Twoja zdolność kredytowa zostanie zmniejszona. Czyli na przykład jeśli mamy jedną osobę, która co miesiąc zarabia 5000 i jest to powtarzalne, to najprawdopodobniej ta osoba dostanie wyższy kredyt niż osoba, która jednego miesiąca zarabia 3000, a drugiego 7000. Dlatego tak ważna jest regularność wpływów, ponieważ banki muszą być pewne, że udzielony kredyt będzie przez Ciebie spłacany co miesiąc, że będziesz miał wystarczające środki na pokrycie comiesięcznych rat. Podsumowując, kredyt hipoteczny na umowie zlecenia to nie problem. Wystarczy pamiętać o kilku najważniejszych aspektach, czyli bank, do którego będziesz składał wniosek, jak również długość Twojej umowy. Ważne jest również to, żebyś zadbał o regularność wpływów. Nie bój się więc, że na umowie zlecenia nie otrzymasz kredytu hipotecznego. Jeśli jesteś z województwa kujawsko-pomorskiego, zapraszam do kontaktu. Chętnie przeanalizuję Twoje wpływy, ocenię Twoją szansę uzyskania kredytu hipotecznego. Zapraszam Cię również do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, w którym cały proces kredytowy omówiłem. Dowiesz się w nim, co krok po kroku zrobić, aby otrzymać wymarzoną umowę kredytową. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia.